Witam Państwa w kolejnej rozmowie Fidei Defensor. Nazywam się Bartłomiej Ilcewicz, a naszym dzisiejszym gościem jest pan Jakub Bałtroszewicz. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Prezes Fundacji Jeden z Nas, a także prezes Polskiej Federacji Ruchów Obrony Życia i Rodziny, zaangażowany w obronę życia nie tylko w Polsce, ale także na między innymi poziomie europejskim. I o tym chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać nie tylko o Polsce, nie tylko o Europie, także o Stanach Zjednoczonych. I może właśnie wyjdę od Stanów Zjednoczonych, o obronie życia w Stanach Zjednoczonych. Dużo się dzieje w tym temacie. W temacie obrony życia zmobilizowane są obecnie środowiska pro-choice, będące za aborcją. Zmobilizowane są środowiska pro-life, ponieważ temat aborcji, można powiedzieć, wrócił, jest cały czas żywy, ale jeszcze mocniej wrócił w Stanach Zjednoczonych do takiego, można powiedzieć, poziomu dyskusji i, i, i głosów, ponieważ chociażby z ostatniej, z ostatnich informacji upadła, upadła propozycja demokratów w Senacie, by, by aborcja była aż do momentu urodzenia. Spodziewany jest wyrok Sądu Najwyższego w, w sprawie aborcji, związany też tutaj jakby z, z wyrażeniem, ponownym wyrażeniem opinii także w sprawie, głośnej sprawie siedemdziesiątego trzeciego roku Roe versus Wade. Czy te, czy te wszystkie rzeczy, które się dzieją, na które czekają też obrońcy życia w Stanach Zjednoczonych, będą miały jakiekolwiek znaczenie na to, co się będzie właśnie w tej obronie życia działo w Stanach Zjednoczonych?
Myślę, że trzeba sobie uporządkować pewne fakty. siedemdziesiąty trzeci rok rzeczywiście jest to sprawa Roe versus Wade. Mówił tutaj kwestia czternastej poprawki do Konstytucji, które, która mówi o prawie do prywatności. Ta sprawa powiedziała, że no ta prawo do prywatności obejmuje prawo kobiety do przerwania ciąży. Od tamtego czasu, od siedemdziesiątego trzeciego roku, aborcja jest nie, niejako narzucona odgórnie wszystkim stanom. Stany Zjednoczone to Republika Federalna. A trzeba też powiedzieć o wyroku z dziewięćdziesiątego drugiego roku. To był Planned Parenthood versus Casey i tam mówiono o tym, że aborcja nie może być ograniczana w momencie, kiedy embrion jest, jak oni użyli takiego słowa, non-viable, czyli jeszcze jakby nie jest zdolny do przeżycia poza organizmem matki. Ustawiono ten, tą granicę na dwudziesty czwarty tydzień ciąży, czyli zgodnie z tym orzeczeniem z dziewięćdziesiątego drugiego roku jakiekolwiek ograniczanie aborcji przed dwudziestym czwartym jest niekonstytucyjne.
I teraz patrzymy, co się dzieje w Mississippi. W Mississippi w dwa tysiące osiemnastym roku uchwalono prawo, które zakazuje większości aborcji po pierwszych piętnastu tygodniach ciąży, czyli dziewięć miesięcy wcześniej niż to orzeczenie z dziewięćdziesiątego drugiego roku Sądu Najwyższego i to zostało zaskarżone. Mississippi przegrywa w sądach niższej instancji, przechodzi całą procedurę jurydyczną i dochodzi do momentu, gdzie już zostaje tylko Sąd Najwyższy. I Sąd Najwyższy zgadza się wysłuchać sprawy, która się nazywa dzisiaj Dobbs versus Jackson Women Health Organization. I ta sprawa była procedowana w grudniu dwa tysiące dwudziestego, ostatniego grudnia i w tym momencie czekamy na wyrok, który się, który ma nastąpić w czerwcu lub w lipcu. W międzyczasie wiemy, że Sąd Najwyższy opublikował, ktoś opublikował, był przeciek, projekt przygotowany przez sędziego Alito, który de facto znosi Roe versus Wade i Casey versus Planned Parenthood, przywracając prawo do decydowania o legalności lub zakazie aborcji poszczególnym stanom na zasadzie jakiejś takiej subsydiarności, czyli już nie narzucone przez Sąd Najwyższy, nie przez rząd federalny, ale każdy stan będzie mógł decydować o zakresie legalności aborcji. To trwało bardzo dużo, długo czasu. Dlaczego? Bo obrońcy życia nie mieli takiej sprawy, z którą mogliby pójść do Sądu Najwyższego i zadać pytanie, a pytanie jest bardzo proste w odniesieniu do tego wyroku z dziewięćdziesiątego drugiego roku, który mówi, że niekonstytucyjne jest ograniczenie aborcji poniżej dwudziestego czwartego tygodnia. I teraz pytamy, czy rzeczywiście tak jest, czy rzeczywiście niekonstytucyjne jest ograniczenie aborcji poniżej dwudziestego czwartego tygodnia życia dziecka. Jeżeli, jeżeli Sąd Najwyższy się nie zgodzi i powie, nie, może, każdy stan może decydować o tym poziomie, to de facto obalimy Roe versus Wade. Ale co
I widzimy, i widzimy tutaj też takie sceny, bo to, te, te, te informacje, to o czym pan też mówił, zmobilizował środowiska pro-choice, tak, środowiska proaborcyjne. Widzimy właśnie takie sytuacje, jak tutaj teraz w czasie naszej rozmowy ze Stanów Zjednoczonych. Oczywiście wybrano sobie jako cele kościoły i tych, którzy tych kościołów bronią. Jak wygląda sytuacja teraz właśnie obrońców życia w Stanach Zjednoczonych? To znaczy, po tym, co też pan powiedział, ile tak naprawdę Stanów w Stanach Zjednoczonych opowie się za taką mocną obroną życia, za tym, że, że właśnie jakby zakaże tej aborcji?
Tak, to jest, to jest trzynaście stanów, mówiąc wprost, na pięćdziesiąt, które planują znaczne ograniczenie aborcji na swoim terenie. Na, na terenie niektórych z tych stanów, jeżeli dobrze pamiętam, na przykład w Indianie już nie ma ani jednej kliniki aborcyjnej, więc to będzie tylko formalne wprowadzenie takiego prawa. Natomiast ten wyrok, na który czekamy, który się pojawi w czerwcu lub w lipcu, nie zakaże aborcji w Stanach Zjednoczonych. To jest jakiś taki skrót myślowy czy narracja lewicy, która próbuje jakby tutaj wszcząć panikę. Po prostu wszystko, co się stanie, to jakby przywrócenie poszczególnym stanom prawo do decydowania, w jakim zakresie ta aborcja będzie na ich terenie dostępna. Tam są przecież senaty sta- stanowe, są gubernatorzy, oni są demokratycznie wybieranymi organami władzy i na terenie tych stanów będą po prostu te decyzje podejmowane. trzynaście stanów zamierza zwiększyć prawną ochronę życia, natomiast takie stany jak Kalifornia na pewno tą aborcję będą dopuszczać nawet do momentu urodzin. Wiadomo, generalnie jeżeli ta decyzja zostanie przekazana stanom, to w zależności od tego, czy rządzą liberałowie, czy, czy konserwatyści, to prawo się będzie kształtować różnie.
Czy myśli pan też, wracając jakby do tego, co przed chwilą też pan powiedział właśnie, że lewica, ale można powiedzieć też takie no, skrajne organizacje lewackie wprowadzają też ludzi w błąd i, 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 i tworzą taki, taki, taką atmosferę paniki. Czy myśli pan, że ten temat może wywołać takie poruszenie w Stanach Zjednoczonych, takie nawet obrazy zamieszek, jak były związane z ruchem Black Lives Matter?
Ja myślę, że to jest możliwe, bo lewica korzysta z każdej możliwości do tego, by podburzać społeczeństwo, by polaryzować. Ja nie widzę w tym wyroku nic niezwykłego, nic kontrowersyjnego. Po prostu przekazanie władzy w ręce ludzi, którzy wybierają sobie w swoich stanach swoich oficjeli i każdy stan powinien w tej Republice Federalnej, jaką są Stany Zjednoczone, decydować o zakresie dostępności do aborcji. Absolutnie nie może być mowy w kontekście tego wyroku o całkowitym zakazie albo ograniczonym za- zakazie aborcji, więc nie widzę powodu do zamieszek, ale z całą pewnością będą takie próby podejmowane, bo historia pokazuje, zresztą te obrazki, które widzimy, pokazuje, że no, zależy lewicy na tym, by jak najbardziej polaryzować społeczeństwo.
To są takie obrazki, które nieraz widzieliśmy już także w takich państwach jak chociażby Argentyna, Chile, tak, w krajach Ameryki Południowej, także w Polsce w pewnym sensie te ataki na obrońców życia, bo myślę, że ci mężczyźni, którzy tam stoją, to są również obrońcy życia. Także te, prze, przez cały świat się przewija taka, można powiedzieć, fala. Ale jeszcze ostatnie pytanie chciałem zadać tutaj odnośnie Stanów Zjednoczonych. Czy myśli pan, że te trzynaście stanów, o których pan wspomniał, ma szansę wpłynąć na resztę stanów? To znaczy, czy to zależy tylko i wyłącznie, że w tych pozostałych stanach, tych bardziej powiedzmy liberalnych, nazwijmy to w ten sposób, obecnie, Może się coś zmienić i zmieni to na przykład ruch pro-life, czy to będzie już po prostu takie troszeczkę jakby zarażanie, tak? Nasze, proszę zobaczcie nasze, na nasze prawo, to co, to, co wprowadziliśmy i, i wy też to możecie u siebie wprowadzić.
Myślę, że tak, że prawo ma działanie kulturotwórcze w tym sensie, że znam historię lekarzy i personelu medycznego, który świadomie wybierał przeprowadzkę do Stanów, gdzie to życie jest lepiej chronione, bo nie chcieli uczestniczyć w procederze aborcji, mając świadomość, co się dzieje, że tam ginie człowiek. A i mam nadzieję taką, że te trzynaście stanów będzie rozszerzać się i w cudzysłowie mówiąc zarażać kolejne. Natomiast na pewno są takie stany w, w, w Stanach Zjednoczonych, które no, w przewidywalnej przyszłości nie będą zwiększać zakresu ochrony życia. No, takim przykładem na pewno będzie Kalifornia.
Mhm. Wróćmy zatem do Europy wspomnianej na początku naszej rozmowy, bo yy, niedawno odbyła się bardzo taka ważna konwencja w Brukseli pod tytułem Europa wierna ludzkiej godności. sto organizacji pro-life z ponad dwudziestu krajów, dwieście osób w Brukseli, prawie trzysta osób online. Bardzo duża konwencja, także właśnie przedstawiciele z Polski, między innymi właśnie pan jako przedstawiciel Fundacji Jeden z Nas, czy, czy, czy właśnie Polskiej Federacji Ruchów Obrony Życia i Rodziny. I ta konwencja mocno zaakcentowała fakt, że nie, nie zgadzamy się, nie ma takiej, takiej możliwości, nie ma takiego, nie ma takiej jakby, nie ma mowy też o tym, żeby do karty praw podstawowych w Unii Europejskiej wpisać aborcję. Myśli pan, że taka konwencja, która się odbyła, jest w stanie zmienić taki trend, taką tendencję? Bo nawet o takim wpisaniu aborcji do, do, do wspomnianej karty wspominał niedawno Emmanuel Macron. Widać, że wielu lewicowych przedstawicieli władzy, także w Brukseli, w Unii Europejskiej, ale w poszczególnych krajach się za tym opowiada. Czy, czy, czy w tym momencie organizacje pro-life, ten ruch pro-life, który działa przecież w wielu krajach, może ten trend odwrócić, zmienić?
No, mamy taką nadzieję, my nie tracimy nadziei, nie mamy takiej, takiego poczucia bezna- beznadziejności i takiej jednokierunkowości, w którym płynie Europa. Liczymy na to, że Europa ma szansę się przebudzić. Jak to wyglądało? No, Macron, prezydent Macron na początku prezydencji francuskiej w Unii Europejskiej jakby zadeklarował chęć włączenia aborcji do Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej. I następnie Komisja Europejska otworzyła taką platformę dla przyszłości Europy ją nazwano, gdzie obywatele i organizacje pozarządowe z całej Unii Europejskiej miały szansę wypowiadać się, w którym kierunku ma polityka i legislacja europejska iść. I to jest taki, taka wygodna platforma, dlatego że potem politycy będą mówili, no idziemy w tym kierunku, dlatego że tak chcą obywatele Europy. To, co widzieliśmy zresztą bez jakichś zdziwień, to to, że ta platforma była bardzo jednostronna. Tam były tylko tak zwane wartości lewicowe, powiedzmy, promowane i my jako Federacja One of Us chcieliśmy bardzo mocno sprzeciwić się tej, tem, temu trendowi, żeby promować aborcję, choćby z tego powodu, że Komisji Europejskiej nic do tego. Generalnie aborcja pozostaje wyłączną kompetencją państw członkowskich, natomiast Komisja Europejska jakby pozostaje na to głucha i za wszelką cenę wkłada ją wszędzie, do każdego możliwego dokumentu i w tym momencie tworzy się presja na kraje, gdzie ten dostęp do aborcji jest mniejszy jak Polska, ale również na kraje trzeciego świata, kraje biedniejsze, które chciałyby na przykład handlować z Unią Europejską, prowadzić wolny handel. I Komisja mówi, okej, możecie prowadzić wolny handel, ale jeżeli chcecie z nami handlować, to musicie przestrzegać tak zwanych wartości europejskich. I nagle się okaże, że wartością europejską jest aborcja. Dlatego
No właśnie, ale tutaj, przepraszam, że przerwę, ale tu takie kuriozum się pojawia, bo my tu chcemy handlować, sprzedawać, coś prowadzić, po prostu e, handel, wolny rynek wprowadzać, a wchodzi temat aborcji. Co ma, za przeproszeniem, piernik do wiatraka?
teoretycznie nic, natomiast no, Europa, Unia Europejska mówi, no nie będziemy handlować z ludźmi czy z krajami, które nie przestrzegają praw człowieka. Jeżeli aborcja stanie się prawem człowieka, wpisaną w karcie praw podstawowych, no to ten argument w sensie prawnym będzie przynajmniej z punktu widzenia Komisji Europejskiej czy z punktu widzenia Unii całkowicie zasadny. I niestety to się już dzieje i dlatego ten mocny głos sprzeciwu. Dlaczego wtedy? Bo wtedy w Brukseli obchodzono Dzień Europy, a dwa dni później, dziewiątego maja, te szerokie konsultacje były zamknięte. Już są zamknięte, czekamy teraz na konkluzję Komisji Europejskiej i wydaje się, że nie może zignorować tak głośnego głosu, który na tej platformie, my jako jedyna organizacja pro-life przebiliśmy się na tej platformie, otrzymaliśmy jakąś tam określoną liczbę głosów, więc nasz głos musi być dostrzeżony. Być może będzie zignorowany, ale na pewno Komisja Europejska nie będzie mo- mogła mówić jednym głosem, że wszyscy Europejczycy chcą prawa do aborcji jako prawa podstawowego, bo ten sprzeciw był wyrażony i myślę, że był dosyć głośno wyrażony.
Mhm, to może jeszcze zapytam o to w takim razie, czy to jest jakby jedyny instrument, konwencje, przypominanie, mówienie o tym, żeby ta aborcja nie znalazła się w karcie praw podstawowych. Może tutaj zupełnie inne czynniki by na to wpłynęły, jakieś powiedzmy, nie wiem, czynniki związane z przywódcami państw. Jak to wygląda na takim poziomie? Bo tutaj trochę rozmawiamy, jakby też widzę to w ten sposób, że w dużej mierze decydują o tym urzędnicy, także Unia Europejska jako po prostu taki, taki biurokratyczny twór, ale właśnie przecież jest wiele kraj, krajów, państw, gdzie także przywódcy mają orientację pro-life, tak? No, mniejszą lub większą, ale mają.
Absurd tej sytuacji polega na tym, i jakby to trzeba zrozumieć, że aborcja jest kompletnie poza kompetencją Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej. Działania Komisji Europejskiej są całkowicie pozatraktatowe, nie mają prawa narzucać aborcji ani krajom trzeciego świata, ani krajom członkowskim, gdyż ten temat pozostaje w wyłącznej kompetencji państw członkowskich. Natomiast Komisja Europejska już nieraz przekonywała, że się nie przejmuje traktatami i robi to, co uważa za stosowne, nazywając aborcję prawami seksualnymi, reprodukcyjnymi czy prawami człowieka. Uważa, że no, jako demokratyczna, tak zwana demokratyczna instytucja zachodniego świata, no, musi o to prawa człowieka walczyć. Nie mówi wprost, że walczy o aborcję, ale mówi, że właśnie walczy o prawa, prawa człowieka seksualne, reprodukcyjne. I tutaj, no co można zrobić? Oprócz tego, że pokazujemy absurdy tej sytuacji prawne, właśnie korzystamy z tych narzędzi, które daje sama Komisja Europejska. Wcześniej to była Europejska Inicjatywa Obywatelska, którą też One of Us wykorzystało i dzięki temu Federacja istnieje. Teraz jest ta Platforma dla Przyszłości Europy, czyli korzystamy z narzędzi, które daje nam Komisja Europejska czy Unia Europejska, żeby zaznaczyć nasz sprzeciw wobec aborcji. Musimy walczyć czy grać tymi kartami, które dostajemy, bo inaczej, jeżeli je będziemy ignorować lub udawać, że nie istnieją, to zostaną one zdominowane całkowicie przez ideologię lewicową.
Mhm. Na koniec może jeszcze temat Polski, Krót, krótko może, ale też w jakiś sposób, żeby to wybrzmiało. Jaka jest właśnie kondycja pro-life obecnie w Polsce? Bo tutaj przed chwilą widzieliśmy też takie fragmenty, to tutaj już są takie słynne, powiedzmy, migawki, zdjęcia z protestów dwa tysiące dwudziesty rok, czyli też orzecznictwo tutaj Trybunału Konstytucyjnego. Widzimy, że mocna fala przetoczyła się taka przez Polskę anty, anty, no można powiedzieć, przeciw życiu takim, z takim przesłaniem przeciw życiu, atakami na Kościół, na organizację pro-life. W międzyczasie także tutaj w kontekście konfliktu na Ukrainie pojawiają się jakieś takie absurdalne, absurdalne ogłoszenia, jak, jak organizacji aborcyjnej Dream Team, który proponuje w pierwszej kolejności, jak przyjeżdżają kobiety z Ukrainy do Polski, aborcję. I, i w tym wszystkim są organizacje pro-life. I jak to wygląda obecnie? Jaka jest kondycja organizacji pro-life w Polsce?
To, co ja obserwuję dzisiaj w polskim pro-life'ie, to jest zmiana pokoleniowa. Na pewno ci mistrzowie pro-life, którzy, dzięki którym zasługujemy, dzięki którym mamy tą ustawę z roku dziewięćdziesiątego trzeciego, oni powoli odchodzą na emeryturę. Coraz więcej młodych ludzi ludzi mających dwadzieścia trzydzieści lat angażuje się w działania pro-life i to jest bardzo budujące. Jest pewne napięcie co do metod działania. Jest pewne napięcie co do metod działania. Nazwałbym to taką różnicą w budowaniu ochrony życia na archetypie wojownika i opiekuna. Mamy wojowników, a więc mamy drastyczne wystawy z drastycznymi zdjęciami, mamy ciężarówki, mamy bardzo ostry, niemal polaryzujący język i mamy opiekunów. Tutaj myślę na przykład, dobry przykład, skoro rozmawiamy z redakcją w Szczecinie, Fundacja Małych Stópek księdza Tomka Kancelarczyka, którzy skupiają się nie tyle na protestowaniu, ile na chronieniu kobiet, na pomaganiu i wspieraniu nim. Jakby te dwie wizje, ja nie ukrywam, że zdecydowanie bliższa jest mi wizja księdza Tomka Kancelarczyka, te dwie wizje w jakiś sposób spierają się w Polsce dzisiaj co do tego, która metoda jest skuteczniejsza. Ja uważam, że w momencie, w którym mamy wyrok Trybunału, mamy lepszą prawną ochronę życia w Polsce, musimy zrobić wszystko, by kobieta nie, nie, nie była pozostawiona samej sobie, by czuła się zaopiekowana, by aborcja była dla niej nie do pomyślenia i musimy też robić wszystko, żeby adopcja była bardziej akceptowalna społecznie od aborcji, bo dzisiaj się mówi, no dokona aborcji widocznie nie miała wyjścia, a jeżeli odda do adopcji, to jest wyrodną matką. To musi się zmienić. Dodałbym jeszcze może bardzo ważną rzecz, która mi leży na sercu, to jest to, że aborcja jest problemem niedojrzałości mężczyzn. Mamy dzisiaj Piotrusiów Panów. Jednym z takich większych zwycięstw, można powiedzieć, nazwałbym to ruchu pro-choice, jest wpojenie kobietom pojęcia twój brzuch, twoja sprawa. Niestety, jeżeli jest...
No to nie jest tak do końca <laughs> właśnie przecież.
Tak, jeżeli jest brzuch, to znaczy, że gdzieś ten mężczyzna był. Gdzie ten mężczyzna jest przy tej kobiecie, który w momencie, kiedy ona jest w ciąży, powinien powiedzieć: nie martw się, poradzimy sobie, kocham cię, będziemy w tym razem, biorę odpowiedzialność za ciebie, za to dziecko. Kryzys męskości jest dzisiaj problemem i jakby mówienie tylko o kobietach w kontekście aborcji jest pomyłką.
Mhm. Przez Szczecin przeszedł Marsz dla Życia po prawie dwuletniej przerwie. Była spora liczba osób, tak? No, pandemia zmieniła dużo w naszym społeczeństwie, myślę też, jeśli chodzi o pewne zachowania, zaangażowanie, działanie, ale widać też, że i takie działania, jak, jak marsz, jak przejście przez miasto, jak ukazanie swoich wartości, także ma sens.
No zdecydowanie na Szczecin trzeba patrzeć, bo ten Marsz dla Życia, który ksiądz Tomek organizuje, jest największym marszem w Polsce. To pokazuje, jak jego świadectwo, jego ciężka praca, budowanie kolejnych domów samotnych matek, wsparcie materialne, jak to wszystko sprawia, że ludzie kierują się ku życiu. Wydaje mi się, że obrazki rozerwanych płodów przekonują przekonanych. Natomiast jeżeli chcemy zmieniać mentalność społeczną, jeżeli chcemy sprawiać, by ludzie mówili, no przecież aborcja nie, nie jest konieczna, kobieta jest zaopiekowana, ma wszystko, co potrzeba, żeby to dziecko donosić. Wtedy, dając to świadectwo opieki, dając to świadectwo ochrony, będziemy zmniejszać przyzwolenie dla aborcji w Polsce.
Mhm. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Naszym dzisiejszym gościem był pan Jakub Bałtroszewicz, prezes Fundacji Jeden z Nas, a także Polskiej Federacji Ruchów Obrony Życia i Rodziny. Tutaj też widzimy stronę internetową, na którą warto zaglądać. To jest strona w w w kropka jeden z nas kropka p l. Tam wiele informacji na temat działań pro-life, nie tylko na poziomie Polski, ale także Europy, ale i także świata. Także serdecznie zapraszamy na tę stronę, na nasze również media społecznościowe i jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za udział w rozmowie.
Bardzo dziękuję. Pozwolę sobie jeszcze dodać jedną stronę w w w kropka akademia bioetyki kropka p l. To jest projekt Fundacji Jeden z Nas, w którym próbujemy promować bioetykę personalistyczną. Myślę, warto, bo mamy już dużo wykładów na YouTubie. Jeżeli ktoś chce się doedukować, by mieć dobre argumenty w rozmowie, choćby z przeciwnikami życia, czy zrozumieć pewne rzeczy, bo bioetyka wcale nie jest taka prosta. Myślę, że to jest świetne miejsce, gdzie można rozpocząć swoją edukację.
I być może kiedyś także zrealizujemy rozmowę także o tym temacie, czyli bioetyki.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Dziękuję państwu.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy na kolejną rozmowę Fidei Defensor.